Złamane serce na pół. O, teraz po jednej części mam dla dwóch słów. Poskleja się, rozklei się i tak. Za parę lat może ukradniesz mi je znów, ale już nigdy całego. Wbiłaś mi szpilkę w całego. Muszę iść na siłkę, dlatego że ostatni raz jak mi robiła coś złego, to była nauka przed tym razem. Tym razem tatuaże mamy wspólne, twój obrazek malowałem dziś koszulce swoją trumnę. Myślałem, że nie chcesz tej biżu, teraz muszę pomnik ze spiżu. W radiu nie grają hate songów, więc się zakochać znów pada bez ci psikus. Chcę się zakochać znów, bo na odwyku nie jest wesoło i chcę narkotyków, chcę wykupić koło i domy tych tyłów. Złamane, o, złamane serce na pół. O, teraz po jednej części mam dla dwóch. Skleja się, rozklei się i tak. Za parę lat może ukradniesz mi je znów, ale już nigdy całego. Dlaczego? O, 3 dni nie wychodzę z prezydenckiego. Szyfrom Italia, Solaria, chcę czegoś prawdziwego. Chcę bachanalia, ale masz być nienamacalna, bo hasta luego nie powiem ci. Mówią mi, że to coś niemożliwego, lecz nie znam takiego słowa. Jest wszystko jak ja chcę, czuję się jak młody jacht. Przedwczoraj zrobiłem sąsiadkę, a jutro zrobię mulatkę. Mula! Nie, nie lubię się przytula. Oglądaj Mulan z lamusem za rękę, ej. Albo już chodź tu do za 20 lat mogłaś być prezydentem, więc czemu już dziś go otrułaś? Że zasługiwałem na tę zemstę, lecz nie aż tak, nie aż tak. Złamany, o, złamany, złamany, o, złamany.